W tym filmie słowo apetyt i głód będę używał zamiennie. Oczywiście nie jest to samo, ale w kontekście tego filmu będzie to samo. Okej, to co można zrobić, aby lepiej kontrolować apetyt? Są to takie podstawy jak nawodnienie. Gdy jesteśmy odwodnieni, często głód możemy mylić z pragnieniem. A jak to sprawdzić? No wystarczy po prostu się dobrze nawodnić. Gdy czujecie głód, pierwsze co należy zrobić, to wypić szklankę wody. Jeżeli po 5, po 10 minutach głód nie mija, to znaczy, że to nie jest pragnienie, tylko to jest faktyczny głód. No chyba że przez cały dzień nic nie piliście i nagle rzucacie się na wodę, no to tych napojów możecie potrzebować więcej. Ale generalnie jest taka zasada, że przed spożyciem posiłku wypij na początku szklankę wody i zobacz, czy to jest głód, czy to jest pragnienie. To samo tyczy się też elektrolitów, bo elektrolity pomagają nawadniać nasz organizm. I tutaj nawodnienie i elektrolity powinniśmy traktować tak samo. I niedobór elektrolitów i odwodnienie może się objawiać głodem. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, jest zwiększyć aktywność fizyczną. I nie mówię tutaj o treningach intensywnych, bo intensywne treningi mogą ten apetyt i głód zwiększyć, gdyż po prostu będziemy wydatkować więcej energii, więc więcej energii nasz organizm będzie się domagał. Aczkolwiek jeżeli wprowadzicie ćwiczenia o niskiej intensywności, to ten problem może się nie pojawić. Dlatego takie rzeczy jak spacery, jak lekki trucht czy jazda na rowerze w wolnym tempie nie będą nasilały tego apetytu, przynajmniej nie powinny, a niektóre badania pokazują, że odpowiednia ilość aktywności fizycznej będzie pomagała regulować ten apetyt. Dlatego warto się ruszać, warto przynajmniej robić 10 tysięcy kroków dziennie lub generalnie godzina aktywności fizycznej dziennie. Zobaczcie, nasza doba zazwyczaj trwa 16 godzin, może trwać krócej, może trwać dłużej, w zależności od tego, ile śpimy. I czy jedna godzina na nogach to jest dużo? Tak naprawdę to jest niewiele. Możecie tą aktywność fizyczną rozdzielić na cały dzień. Ruszać się 5 czy 10 minut po wstaniu, 10 minut ruszać się w pracy, 10 minut ruszać się po pracy, 10 minut ruszać się przed spaniem. I tak naprawdę przed każdym posiłkiem lub po każdym posiłku zrobić 5 czy 10-minutowy spacer. I to jest niewiele, a to się zbiera przez cały dzień i w taki sposób będziecie się ruszali minimum godzinę dziennie. Przez co pomożecie regulować wasz apetyt i też będziecie wydatkowali więcej energii. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to zwiększyć podaż białka. Białko jest makroskładnikiem, który pomaga najlepiej kontrolować apetyt i pokazują to praktycznie wszystkie badania. Jest bardzo dużo badań, które pokazują, że diety wysokobiałkowe najlepiej potrafią kontrolować apetyt, a inne pokazują, że diety niskobiałkowe będą gorsze od diet średniobiałkowych, a średniobiałkowe diety będą gorsze od diet wysokobiałkowych w kontekście regulowania apetytu. Oczywiście różnice w sytości mogą się różnić w zależności od osoby, bo na przykład osoby z insulinoopornością nie będą dobrze trawiły większej ilości białka. Dlatego kontekst jest najważniejszy, ale generalnie, jeżeli jesteście osobami zdrowymi, to warto zwiększyć podaż białka, aby dobrze regulować apetyt. No i dodatkowym plusem jest to, że czym więcej białka jecie, tym więcej wydatkujecie energii. Mamy dwie diety 2000 kalorii i ta z większą podażą białka będzie wydatkowała więcej energii aniżeli ta z niższą podażą białka. Tak to działa. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest jedzenie śniadań, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Intermittent fasting jest coraz bardziej popularniejszy, aczkolwiek najpopularniejszą wersją intermittent fasting jest pomijanie śniadań. Aczkolwiek badania pokazują, że pomijanie kolacji, a nie śniadań, będzie lepiej kontrolowało apetyt. To znaczy, że intermittent fasting, gdzie nasze okno żywieniowe jest w pierwszej części dnia, będzie lepsze w kontekście regulowania apetytu. No i znowu mamy tutaj indywidualności, dla których pomijanie śniadań będzie pozwalało lepiej kontrolować apetyt. Dlatego nie traktujemy badań jako pewnik, tylko jako wskazówka, bo dla wielu osób pomijanie śniadań też będzie dobrą strategią w kontekście regulowania sytości. Aczkolwiek mówię, gdy macie problemy z kontrolą apetytu, spróbujcie tej wersji z pomijaniem kolacji, a nie z pomijaniem śniadań. Jeszcze chwilę porozmawiamy w kontekście żywieniowym. Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest zwiększenie podaży warzyw i błonnika. I tutaj znowu badania pokazują, że większa objętość posiłków będzie pomagała lepiej regulować apetyt. A warzywa i błonnik nie zawierają zbyt dużej ilości kalorii, ale mają dużą objętość. Przez co one będą zwiększały objętość naszych posiłków niskim kosztem energetycznym naszych posiłków. Bo oczywiście możemy zwiększyć objętość posiłków na przykład dodając pół kilo mięsa, ale pół kilo mięsa, no to będzie zdecydowanie więcej kalorii aniżeli pół kilo warzyw. Dlatego jeżeli mówimy o objętości posiłków, to zwiększać ją powinniśmy głównie z warzyw i błonnika. No i teraz pomówimy o bardzo ważnej rzeczy, która niestety będzie negatywnie wpływała czy to na nasz apetyt, czy to nasz głód. I tutaj będę mówił o stresie. Niestety stres tutaj niszczy nas z dwóch stron, bo mamy dwa typy ludzi. Pierwszy typ osób to są takie osoby, które nie czują głodu podczas stresu, to znaczy podczas stresującej sytuacji w ogóle nie jedzą, bo mają ściśnięty żołądek i nie są w stanie nic zjeść. A drugi typ osób to są takie, które w stresujących sytuacjach rzucają się na jedzenie. I drugi przykład jest oczywisty, że stres będzie negatywnie na to wpływał, bo będziemy się objadali i nie rzucamy się w tych sytuacjach na brokuły z kurczakiem, tylko rzucamy się na słodycze. I niestety to nie są zdrowe słodycze. A pierwszy typ ludzi też będzie się rzucał na jedzenie, tylko że to będzie proces opóźniony. Bo podczas stresującej sytuacji nie będziemy praktycznie nic spożywać, ale gdy wygłodzimy nasz organizm i ten stres w końcu z nas zejdzie, no to niestety rzucimy się na jedzenie. I znowu nie rzucimy się na zdrowe jedzenie. Nie znam osób, które się obżerają warzywami. Naprawdę nie znam. Jeżeli jesteście takimi osobami, to dajcie mi znać w komentarzu. I co z tym stresem zrobić? No niestety trzeba go albo zminimalizować, albo zacząć z nim sobie radzić. I ja nie jestem ekspertem od radzenia sobie ze stresem, bo tu może bardziej pomóc czy to psychodietetyk, czy to psycholog, czy to psychiatra. Jeżeli nie chcecie się zgłosić do tych specjalistów, najpierw spróbujcie poradzić sobie z tym sami. Posłuchajcie podcastów, poczytajcie blogi na ten temat, jak radzić sobie ze stresem, bo jest bardzo dużo informacji w internecie. Jeżeli nie dajecie sobie rady sami, to zgłoście się do specjalisty i on wam powinien pomóc. I gdy zaczniecie sobie radzić ze stresem, to wtedy nie powinniście się objadać. I jeżeli te wszystkie rady z poprzedniej części filmu nie zadziałały, to trzeba zrobić tak zwanego diet breaka lub też recovery diet. Zacznę od tego, kogo może dotyczyć ten problem. Po pierwsze osób, które doświadczyły przynajmniej raz w życiu efektu jojo. Gdy źle się odchudzaliśmy, na przykład stosowaliśmy dietę 1000 kalorii, to niestety straciliśmy dużo mięśni, ale nie tylko. Mogliśmy też utracić cenne aminokwasy, na przykład z naszych organów. Przez co, gdy zejdziemy do pewnego poziomu tkanki tłuszczowej, nasz organizm będzie nam wysyłał sygnały, że nie chce być w takim stanie. I to może się objawiać właśnie niepohamowanym głodem. To jest jedna z częstszych przyczyn efektu jojo, gdy po pierwsze źle będziemy się odchudzać, po drugie zejdziemy zbyt nisko z naszą masą ciała, to nasz organizm może się domagać energii i nie tylko. I w takim wypadku trzeba właśnie zrobić diet breaka lub też recovery diet. To znaczy, że będziemy musieli wejść na nasze zero kaloryczne lub też nawet nadwyżkę kaloryczną do momentu, aż ten niepohamowany apetyt minie. I często to może się wiązać z tym, że będziemy musieli przytyć. Wielu z Was nie będzie chciało zaakceptować takiego stanu rzeczy, ale spójrzcie na to z tej perspektywy, że gdy tego nie zrobicie, to nie będziecie nigdy w stanie schudnąć, bo gdy zejdziecie do pewnego poziomu tkanki tłuszczowej, czy też do pewnego poziomu masy ciała, to znowu wasz organizm będzie się domagał czy to energii, czy to niezbędnych składników odżywczych. I to będzie się objawiało niepohamowanym głodem. I gdy tego nie dostarczymy dla naszego organizmu, to on dalej będzie się tego domagał. Dlatego jeżeli nie chcecie tkwić w karuzeli efektu jojo, to znaczy, że Ciągle się odchudzacie i ciągle tyjecie, to zróbcie sobie przerwę od odchudzania, postawcie na nieprzetworzone jedzenie. Może to być keto, ale tak naprawdę nie powinniście ograniczać nic. Powinniście się skupić na głównie nieprzetworzonych produktach, jeść w cudzysłowie zdrowo, dostarczyć wszystkie niezbędne mikroelementy, białka i przede wszystkim energię, której nasz organizm potrzebuje, i wtedy jesteście w stanie to naprawić. I oprócz diety najlepiej jest dorzucić trening siłowy. Mogą to być ćwiczenia w domu, bez żadnych obciążeń, z naszą masą ciała. Potem możecie stopniowo zwiększać obciążenia, dorzucać jakieś ciężary, robić pompki z plecakiem, wyciskać biceps z plecakiem i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, aby odbudować mięśnie i przyspieszyć ten metabolizm, kiedy będziemy naprawiać nasz organizm, kiedy będziemy leczyć ten niezahamowany apetyt. Ten proces leczenia może trwać 2 tygodnie, może trwać miesiąc, ale w niektórych wypadkach może trwać kilka miesięcy. I naprawdę możecie przytyć nawet 10-20 kg, ale co to jest w kontekście całego życia? Bo chodzi o to, że gdy przytyjecie ze zdrowych produktów, będziecie jedli dosyta, to w pewnym momencie ta wasza waga się zatrzyma i nagle zaczniecie chudnąć. Z tego względu, że nasz organizm nie chce być ani niedożywiony, ani też otyły, bo otyłość nie sprzyja przetrwaniu naszego gatunku. Problem zaczyna się wtedy, kiedy jemy niezdrowe produkty i zaburzamy te naturalne sygnały. To nazywa się leptynooporność, nie będę o tym teraz mówił, ale gdy będziemy jedli zdrowe, nieprzetworzone produkty, czy to keto, czy to low carb, czy to normalna dieta wysokowęglowodanowa, co tam po prostu lubicie, to nasz organizm będzie miał odpowiednie sygnały leptyny, czyli hormonu sytości, i też automatycznie wyreguluje waszą masę ciała. Bo gdy spojrzycie na waszych znajomych, czy też na przechodniów, wiele osób je normalnie, to znaczy je zdrowo, ale też pozwala sobie na przetworzone produkty, to nie ma aż tam tylu otyłych osób. Jedną z przyczyn otyłości jest to, że zaburzamy te naturalne sygnały sytości i głodu. Jeżeli nie będziecie ich zaburzać, to wasza masa ciała powinna wrócić do normy. Tylko pod warunkiem, że wasz organizm będzie odżywiony. Dlatego ta przerwa, ten diet break, czy też recovery diet, ma odżywić wasz organizm i ma przywrócić go do równowagi. To był długi i ciężki odcinek, dlatego jeżeli masz jakiekolwiek pytania w tym temacie, to zadaj mi je, ja z chęcią na nie odpowiem, bo wiem, że dla wielu może to być nowa wiedza, możecie się bać wejść na taką dietę bez liczenia, bez żadnej kontroli, ale w niektórych wypadkach jest to konieczne, aby zahamować ten apetyt. Tylko oczywiście najpierw spróbujcie wszystkich tych metod z pierwszej części filmu, bo tak naprawdę to powinno być tylko w ostateczności.